Martwiliście się trochę, na pewno o mnie.
U ciebie?
Nie, no kurde, major, no.
Ale ty wyglądałeś takiego grubasa, a ty taki chudy jednak.
Stres, kurwa, te, całe to wszystko niszczy, kurwa.
Jak było, fajnie?
Na początku fajnie całe to wszystko, ale...
Dlaczego mnie Wojtek zdradziłeś?
O, no Krzysiek niech zada parę pytań.
No, dlaczego? Z jakiego powodu? Dlaczego i z jakiego powodu? Wytłumacz się z tego.
Ale...
E, proszę, nie, Wojtek, ja zadaję, Wojtek, zdradziłeś.
Ja chcę... Przepraszam bardzo, ja ci nie zdradziłem. Bo po prostu ty tak się w jakiś sposób się zachowałeś do mnie, wyzywałeś, moja rodzina komunistyczna, ubecka, całe te, to wreszcie mnie, a ja twojej rodziny nigdy nie obrażałem.
A nie, dlaczego wynająłeś transport i ja za tobą jechałem, a ty nie zatrzymałeś się, tylko spierdalałeś. I mówisz dla kierowcy taryfiarza, spierdalaj! Dlaczego tak mówisz?
Bo ja wyjechałem, niepotrzebnie wyjechałem, kurwa, żałuję.
Nie, dlaczego mówisz tak do taryfiarza, e, którego my jeździmy bez przerwy, przyjechał i mu, mu powiedziałeś, spierdalaj w gaz, dawaj, dawaj pieniądze lepsze i on spierdolił. Dlaczego? Pytam ciebie.
A dlaczego ty tak traktowałeś mnie? Ja ci coś złego zrobiłem?
Nie, ja ciebie, ja ciebie traktowałem dobrze.
Siedem, siedem lat mieszkałem z tobą, co było trzeba, kurwa, to pomagałem ci.
Ja, ja, e, ja tobie pomagałem, ja tobie pomagałem.
Ja też, no, razem mieszkaliśmy.
No. Dlaczego nie chciałeś dalej mieszkać? Odpowiedz na pytanie.
Nie, chciałem wyjechać, odpocząć.
A, chciałeś wyjechać do Niemców, tak?
Kobiety szukał może.
Tak.
A, kobiety szukałeś, tak?
Bo miała kobieta przyjechać.
A, a znalazłeś?
Uszukali. Wszyscy, kurwa, chłop.
Nie, ale znalazłeś kobietę?
Nie.
No odpowiedz, tak czy nie?
No nie mówię.
No mówi, że nie no. Ty głuchy?
Głuchy, jak nie znalazłeś kobiety, to dlaczego prędko nie, nie wróciłeś do mnie?
Bo...
Bo co?
Poczekaj, jeden samochód się kurwa spierdolił się, całe te, on pojechał kurwa, y, ten co mnie wiózł, pojechał y, po prostu do Polski i padł kurwa silnik i kurwa całe te, nie, nie było kurwa transportu, a ja nie chciałem. Pol, i Pol, Polacy y, przyjeżdżali do mnie całe te wszystko i powiedzieli
Wracać, tak? I ciebie zabrali do s***, tak?
O Jezu, ale no przyjechał.
dobra, jak będziesz tak rozmawiał, to ja nie będę rozmawiał wcale z tobą.